W resorcie klimatu powstał projekt rozporządzenia, który zmierza do wyeliminowania opału polskiej produkcji na rzecz węgla z importu.
Projekt rozporządzenia, który powstał w resorcie klimatu, stawia wymagania jakościowe dla węgla. Zakłada ograniczenie zawartości siarki w surowcu do poziomu jednego i dwóch dziesiątych procent. Zdaniem resortu stosowanie do celów grzewczych lepszej jakości węgla przyczyni się do ograniczenia emisji zanieczyszczeń powietrza, a co za tym idzie również do poprawy zdrowia i życia obywateli. Tymczasem branża i eksperci wskazują, że lepsza jakość węgla nie jest równoznaczna ze zmniejszeniem ilości emisji C O dwa. Podnoszą, że na nowych rozwiązaniach środowisko zyska niewiele. Wiele natomiast stracą polskie kopalnie. Węgiel takiej jakości, jaką chce przeforsować Ministerstwo Klimatu, wydobywany jest poza Polską. Do naszego kraju musiałby więc być sprowadzany na przykład z Chin, które przygotowują się do wejścia na europejski rynek, z południowej Afryki lub Australii. Wszystko kosztem polskiego górnictwa. Wzrost importu wiąże się również ze wzrostem cen surowca, a to uderzy w zwykłych Polaków. Należy się więc liczyć z tym, że nie wszystkich na jakościowo lepszy węgiel będzie stać. Do tego dochodzi jeszcze w wielu przypadkach konieczność wymiany pieców węglowych, tych, które nie spełniają unijnych norm, a których w polskich gospodarstwach jest bardzo wiele. To również dodatkowy koszt. Projekt rozporządzenia miałby wejść w życie pierwszego września tego roku.